No dobra, ustaliliśmy już, że bardzo lubię kryzysy i bardzo lubię rozmawiać o kryzysach i dobry kryzys nie może być zmarnowany, więc dzisiaj zapraszam Was do rozmowy o kryzysie. Jak ogarnąć? Co z tym wszystkim zrobić? Jak opanować chaos, który pojawił się w naszym życiu? Bardzo lubię ten temat, więc to jest właśnie temat numer jeden na dzisiaj. Jeżeli macie problem z kryzysem, jakimkolwiek, ja zawsze zapraszam do poprawiania swojej organizacji w różnych sferach życia. Na przykład mam taki kurs Organizacja od A do Z albo Zarządzanie czasem, sobą, zadaniami. Jeżeli to Was interesuje, zostawiam w opisie linki do tych kursów, ale tak czy siak, tu i teraz działamy. Nie czekamy na to, aż kryzys sam zniknie. Bierzemy go za gardło i działamy z nim bardzo intensywnie. Wyobraź sobie taką sytuację. Wracasz z pracy. Jest dwudziesta, za tobą co najmniej trzydzieści minut stania w korkach. Wchodzisz do mieszkania, włączasz światło w kuchni. To straszne. Ze zlewu dosłownie wylewają się brudne naczynia. Tak, nie było czasu na zrobienie tego wcześniej. Ostatnie kilka dni związane były tylko z obowiązkami, bieganiem z miejsca na miejsce, jedzeniem w drodze i z pośpiechem. Gasisz światło, bo nie możesz patrzeć na to, co się dzieje w kuchni, ściągasz płaszcz albo kurtkę, rzucasz niedbale na krzesło, idziesz umyć ręce, wchodzisz do łazienki i po raz kolejny przypominasz sobie, tak, muszę zrobić pranie. Dziś rano zostały wyjęte ostatnie czyste skarpetki. No, jeszcze do tego można byłoby umyć brudny zlew i podłogę, która się lepi. Okej, wracasz do kuchni, otwierasz lodówkę, jest pusta. Eureka, dziwne. No tak, przecież zakupy miały być zrobione w drodze do domu. Zapomniało się. Nie masz jednak czasu na ponowne wyjście z domu, więc wyjadasz co się da. Siadasz przy komputerze i zastanawiasz się, co masz do zrobienia. Może przejrzeć projekt, napisać maila, do dwudziestej drugiej wysłać ustalenia związane z twoją pracą. Poza tym są urodziny mamy, dzwonisz, nie odbiera, pewnie świętuje. Można było zadzwonić wcześniej. Zastanawiasz się, który dzisiaj jest. Chyba minął termin zapłacenia rachunków za telefon. Okej, zrobisz to jutro.
Zabierasz się za pracę, a tu przerywa ci kolejny telefon. Dzwoni znajomy. Hej, umówiliśmy się na spotkanie o dwudziestej. Czeka już godzina, ciebie nie ma. Co się stało? Druga sytuacja. Zajmujesz się dziećmi, jesteś na urlopie macierzyńskim albo na urlopie wychowawczym. Podkreślam słowo urlop. Spoglądasz na to, co dzieje się w twoim domu i masz wrażenie, że wszystkie przedmioty postanowiły pokazać ci, kto tu rządzi. W każdym kącie pobojowisko, wszędzie zabawki, ciuchy czekające na swoją kolejkę do pralki. Gdzieś rozlane mleko, jakieś śmieci na podłodze. Za co wziąć się najpierw? Za chaos, który dosłownie krzyczy z każdego pomieszczenia, czy za obiad? Czy zdarzyła ci się podobna historia? Choć jeden dzień w życiu, kiedy wszystko po prostu runęło. Nie masz czasu na nic, wokół ciebie chaos, nieporządek, brudne naczynia, zagubione dokumenty i klucze. Mijające terminy, niezapłacone rachunki, zapomniane zobowiązania. Takie sytuacje mogą wytrącić z równowagi każdego z nas. Chyba nie ma nic gorszego niż poczucie, że nie kontrolujemy niczego w naszym życiu, nie dotrzymujemy terminów i zapominamy o podstawowych rzeczach. Jeżeli taki stan się przedłuża, obniża się nasza samoocena, obniża się nasze poczucie sprawstwa, nie jesteśmy skłonni do osiągania sukcesu. Nie podejmujemy wyzwań, stoimy w miejscu. Nasz samorozwój jest zatrzymany. Rola nieudacznika? No chyba tak. Osoby, które zwyczajnie nie ogarniają najważniejszych i tych mniej istotnych spraw w swoim życiu, mogą postrzegać samych siebie, często nie do końca świadomie, jako nieudaczników. Trudno się temu dziwić, jeżeli nie dotrzymuję terminów pracy albo na uczelni, w domu. Nie wierzę, że coś może mi się udać. Jeżeli wciąż zapominam o rocznicach, urodzinach, spotkaniach ze znajomymi, bardzo dużo tracę w ich oczach, ale jednocześnie tracę w swoich oczach. Każdy z nas chyba chciałby po prostu poczuć, że może wszystko. Każde wyzwanie jest do zrealizowania bez względu na jego poziom trudności. Każde działanie prowadzi do sukcesu i jest źródłem satysfakcji. Każdy kontakt z drugim człowiekiem jest pozytywny. Jesteśmy doceniani, jesteśmy uważani za kompetentnych, jesteśmy autorytetem, ludzie z łatwością obdarzają nas zaufaniem. Te aspekty poczucia mogę wszystko są nieodłącznie związane z umiejętnością realizowania swoich zadań, zobowiązań i obietnic. Potrzebujemy poczucia sprawstwa i wrażenia, że nic nam nie umyka, nawet drobiazgi.
Jak ogarnąć swoje życie w momencie chaosu? Dziś chciałabym zaproponować Ci kilka technik, dzięki którym z łatwością poradzisz sobie w chwili zwątpienia, nadmiaru spraw do załatwienia i przemęczenia. Nie znam osoby, która nie przeżywa takich momentów od czasu do czasu. Niestety, niewiele osób szybko i energicznie wraca na tory intensywnego zarządzania swoim życiem. Wypróbuj te techniki, daj im szansę i zadbaj o swoją wysoką samoocenę. Po pierwsze, znajdź sobie bezpieczne miejsce. Bez względu na to, gdzie popadasz w panikę, usiądź. Potrzebujesz chwili spokoju, dlatego znajdź sobie miejsce, w którym możesz się skupić i możesz poradzić sobie z przeciążeniem. Po drugie, uświadom sobie, że nie jesteś w stanie zrobić wszystkiego. Zrozum, że nieważne jak ciężko będziesz pracować, zawsze będzie coś do załatwienia. Pomyśl o tych dniach, kiedy dajesz z siebie wszystko. Nawet wtedy na twojej liście zadań, nawet jeżeli masz ją tylko w głowie, jest kilka tysięcy nowych, innych, drobnych, większych spraw do załatwienia. Dlatego przestań przejmować się tym, że niektóre rzeczy zrealizujesz później. Takie są realia. Nie oddawaj kontroli zadaniom i zobowiązaniom. To ty wpływasz na swoje samopoczucie, a nie te milion zadań. Po trzecie, kluczowe, zapisz wszystko, co masz do zrobienia w najbliższym tygodniu. Weź kartkę papieru i zapisz wszystkie możliwe rzeczy, które trzeba zrealizować w ciągu tego najbliższego tygodnia, w ciągu najbliższych kilku dni. Pamiętaj o jednej zasadzie. Mają to być dosłownie wszystkie rzeczy do zrobienia. Pomyśl o projektach, nad którymi pracujesz. Zastanów się, jakie niedokończone sprawy związane są z twoim życiem zawodowym, z najważniejszym związkiem, w którym jesteś, z przyjaźniami, relacjami w pracy. Cztery pytania dodatkowe. Co chcesz, musisz załatwić w domu lub dla domu? Jakie prace domowe cię czekają? Czy trzeba coś koniecznie naprawić? Może zapłacić rachunki? Jeżeli wpadnie ci do głowy zadanie, które nie jest związane z najbliższym tygodniem, proszę cię, też je zapisz. Jeżeli tego nie zrobisz, będzie wisieć nad tobą, będzie powracać do ciebie bezustannie, rujnując swoją efektywność. Zapisywanie sprawia, że widzisz w tym sens, rytm i widzisz, że masz na to czas. I czwarta rzecz. Określ dwa najważniejsze obszary twoich działań w najbliższym tygodniu. Zapisz teraz na osobnej kartce Dwa najważniejsze tytuły <laughs> obszarów, nad którymi musisz pracować w tym najbliższym tygodniu. Czy chcesz skupić się na pracy zawodowej, na jakimś ważnym projekcie, na urodzinach mamy, na doprowadzeniu domu do porządku? Przy wybieraniu tych dwóch obszarów kieruj się jedną ważną zasadą. Wybierz te obszary, które doprowadzą cię do sukcesu. A sukcesem może być twój awans, albo ukończenie studiów, albo utrzymanie fantastycznych kontaktów z rodziną. To ty określasz, co to znaczy sukces dla ciebie. W korespondencji do tego wybierz swoje najważniejsze obszary. Piąty punkt. Określ strategię w dwóch najważniejszych obszarach. Popracuj teraz nad najważniejszymi sferami w twoim życiu. Każda z tych sfer to coś w rodzaju projektu. Określ zatem pięć mniejszych zadań, które doprowadzą cię do realizacji poszczególnych celów. Jeżeli masz dokończyć projekt, zdecyduj, co trzeba zrobić, aby to się w ogóle mogło wydarzyć. Postaraj się określić to czasowo, co trzeba zrobić najpierw, a co później. Jednocześnie zadecyduj, kiedy dokładnie to zrobisz. Dziś, jutro, w piątek, wieczorem we wtorek. Dzięki określeniu najbliższych możliwych działań z pewnością poczujesz, że realizacja celu jest coraz bliżej i wcale nie jest taka ciężka i nieciekawa. Nie do końca, zobacz, chodzi tutaj o standardowe rozkładanie zadań na mniejsze części. Robisz coś więcej. Stwierdzasz, co dokładnie musisz zrobić najpierw, aby dojść do celu. Krok po kroku, co dziś, co jutro, co następnym razem. Szósty punkt. Stwórz klimat do działań. Uporządkuj na przykład miejsce pracy. Nic bardziej nie niszczy efektywności, jak kolejny chaos, który sobie tworzysz, którym się otaczasz. Jeżeli gonią cię terminy, na samym początku zadbaj o swoje otoczenie, w którym będzie można dopinać te wszystkie zobowiązania na ostatni guzik. Umyj blat biurka, usuń niepotrzebne rzeczy, wyrzuć te śmieci, zaostrz ołówki, umyj ekran komputera. Odkurz. Twoje otoczenie ma wyrażać szacunek do ciebie. Tylko w ten sposób będzie można uruchomić tę nieposkromioną kreatywność i produktywność. To jest też taki ważny komunikat od siebie dla siebie. Hej, zasługuję na to, żeby wszystko, co mnie otaczało, było tak, jak chcę, żeby moje otoczenie było mi sprzyjające. Tworzenie klimatu do działań dotyczy tak naprawdę każdej sfery. Jeżeli chcesz w najbliższym tygodniu bardziej skupić się na swoich bliskich, zastanów się nad tym, co będzie temu sprzyjać. Posprzątany dom? Dla mnie tak, może nie dla ciebie, ale może przyjemna muzyka w tle, może zapalone świece. Zbuduj wokół twojego celu, wokół twojego projektu Klimat, który cię będzie wspierać. Te drobiazgi sprawiają, że nawet najbardziej szalony czas staje się po prostu przyjemniejszy. Siódmy punkt. Zadbaj o swoje potrzeby. Zanim przystąpisz do realizacji mijających już terminów, zadbaj o siebie. Zjedz kolację, weź prysznic, zrelaksuj się, wpuść do pomieszczenia trochę świeżego powietrza. Brak takich działań skutkuje po prostu narastaniem stresu. Może bardzo niszczyć samopoczucie. Muszę Ci powiedzieć, że jeżeli ja jestem bardzo głodna, rzadko kiedy robię coś efektywnie. Jeżeli wciąż czuję na sobie zapach miasta, no to też trochę tkwię w innym świecie. Warto wokół siebie też stworzyć taką tarczę ochronną, taką miłość własną, tak bym to określiła, więc zadbaj o swoje potrzeby. Ósmy punkt. Jeżeli jesteś na etapie paniki i nie ogarniasz niczego, widocznie w przeszłości zdarzało ci się zaniedbywać niektóre sprawy. Umówmy się, że od dzisiaj już sobie na to nie pozwalasz. Zacznij od zajęcia się zaległościami, które wciąż masz w głowie. Sama po sobie widzę, że to jest najlepsza strategia. Najpierw to, co zadręcza, męczy, wisi, te nieodpisane maile, te niezapłacone rachunki, to wszystko, co gdzieś tam z tyłu głowy zawsze tkwi jako coś niedokończonego. Upewnij się, że najważniejsze sprawy masz już za sobą. Spójrz na kalendarz i sprawdź, co czeka cię w najbliższym czasie. Skontroluj zobowiązania, plany, umówione spotkania, nawet prywatne rzeczy jak wizyty u lekarza. Załatw zaległe sprawy najpierw. Zawsze uważałam, że momenty kryzysu są nam bardzo potrzebne, każdemu z nas. W takich chwilach to są najlepsze chwile na to, żeby coś weryfikować, żeby przemyśleć coś, ułożyć na nowo. Może z takich gorszych dni wreszcie wyciągniemy lepsze decyzje, mądrzejsze rozwiązania. A może też na nowo uświadomimy sobie, gdzie są priorytety. Ja sama najlepiej wszystko sobie ustawiam w chwili, <laughs> kiedy moje dzieci są przeziębione, mój mąż musi być w pracy bardzo długo, a ja mam akurat w tym czasie najwięcej zobowiązań zawodowych, spraw do załatwienia. Mój ulubiony przykład to jest ta chwila, kiedy pewnego marca e, wszyscy byli chorzy, wszyscy byli hiperzajęci. Ja wtedy stwierdziłam, że tak, najszczęśliwsi będziemy w małym domku na wsi wśród przyjaciół i rodziny. Dobre te kryzysy są, byleby tylko były ogarnięte, żeby krótko trwały. Dobry kryzys nie może być zmarnowany.
Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli poszukujesz inspiracji, wiedzy i innych psychologicznych perełek, zapraszam na bloga edyta zając kropka p l. Do usłyszenia następnym razem.